Hejka kochani, zawyłabym, <laughs> ale nie wiem, czy wypada po tak długiej nieobecności. W każdym razie, moi drodzy, przedstawiam wam czwórkę swoich szczeniąt, przepraszam, czwórkę swoich <laughs> dzieci. Oto Balbina, a za nią zaraz Kajetan. Wszystkie pociechy przebrałam stosownie w wilkołacze, wilcze ciuszki. W końcu dzieci Jurasa i moje czarodziejki, alter ego mojego sima Rubinka, Remigiusz, Remigiusz Wilkowy, a na końcu oczywiście nieziemsko słodka księżniczka księżycowego skowytu Luna. Balbinie posmarowałam koszulkę awokado, <laughs> taki sucharkowy joke, to ukłon w stronę mojej małżonki Alicji. Pozdrawiam, Alu. Dziewczynka, której wybrałaś imię, <laughs> będzie miała koszulkę z awokado. Gmeranie w kasy przyspieszyłam na podglądzie, kochani, ponieważ stylowy dzieci będziecie mieli okazję na bieżąco w kolejnych odcinkach podziwiać. Przeważają motywy zwierzęco, farmersko, niedźwiedzio, leśno, kocio, kaczuszko, słodkie. <laughs> Och, bejbiki moje. Moje truskaweczki. Ach, wczuwam się w rolę matki, wczuwam. Ze względu na dziewczynki postanowiłam sprzedać wszystko, co mamy w zanadrzu, w domowej spiżarni, w wyposażeniu rodziny, aby udekorować i wykończyć pięterko. Brakuje tylko wyposażenia łazienki. Och, Juras, pomóż mi <laughs> wycie rozpaczy. Jurek, nie gap się tak, pomóż, przecież jesteś przeszkolonym wilkołakiem. Masz wyższy level parentingu niż ja. O, nowa cecha osobowości. O Boże, Jurek, urosłeś w moich oczach bardziej niż w blasku księżyca. Super. <laughs> Czy to, żeby opanować furię, zmieniłeś się w maniaka czystości i porządku? Zresztą ty masz tak, wrażliwy węch, powonienie. To by miało nawet sens. Okej, zajmij się teraz dzieckiem rzuconym w kąt.
Lamajo Kaba.
Potrafisz to zrobić najlepiej.
Kasana.
Okazać czułość.
Trovoy no Wangle. Yala?
Teraz ja będę rozmawiała sobie z Luną na górze oraz z Balbinką, a ty zajmiesz się Kajetanem i Remigiuszem na dole. Ja muszę sobie przypominać, jak moje dzieci mają na imię. <laughs> Co za wredna matka. Serio, mam na razie na karteczce spisane.
Och, szczególnie, że ten materiał do tego odcinka kręciłam wieki temu, natomiast postanowiłam jakby drugi raz podłożyć pod niego głos, ponieważ już mi nie pasują okoliczności, w których zaczynałam montaż tamtego odcinka. To było jeszcze chyba w kwietniu. Przepłakać z tobą chcę całą noc. Zwiększamy poziom niedoli, brodzę kaloszami w śmieciach. <laughs> Użyj szmocy. W końcu na coś jesteś tą czarodziejką, Rubinku. Użyj szmocy do pozbycia się szmelcu. Szmoc, szmoc, czystość. Nie, <laughs> zawiodłam. Jeszcze sobie narobiłam dodatkową kałużę do wycierania, ale nie, nie będę aż tak głupia. W końcu to jest trawnik. A Jurek jest tutaj maniakiem czystości. Ewentualnie niech on się tym zajmie, wycieraniem kałuży. Świetnie, nasze czworaczki dostają dziwnych przypadłości.
Skeins Shene. Sobif Zappel.
Czkawka
Sycophus. Revsing Moibin Fanjay.
i szczebiotanie. Nie, szczebiotanie to akurat pozytywne, tak?
Sanush. Nigorviar Morna.
Etap rozwoju. Może nasze dzieci niedługo przemówią wilczym głosem, ludzkim głosem.
Wanifez Wano.
Ja myślę, że jestem w takim stanie zmęczenia, <laughs> że już mi wszystko zaczyna być obojętne. Sprzątanie, taplanie się w śmieciach, co za różnica. I tak wszędzie panuje syf i malaria. W kuchni niedokończone śniadanie. Ja ważę przy kotle kaszkę dla dzieci. Wychodzi ekonomicznie na czwórkę. A tak naprawdę staram się bezskutecznie uwarzyć nowy eliksir. Zapewne nie dokonam tego do końca odcinka. Zaczyna mnie nurtować problem rozkładu pomieszczeń i pokoi, jak na dom pod Legacy. Co się stanie, kiedy pociechy podrosną? <laughs> Zamieszkają w szopie, w obórce z krówkami? Chciałabym, żebyście również polubili wszystkie maluchy. Zauważcie, że nabierają indywidualnych cech osobowości. Kajetan jest wtulonym śpiochem. Och ty, malutki narcyzie egotyczny. Trójka rodzeństwa, ty chcesz rodziców zawłaszczać dla siebie, żebyśmy cię nosili po całej naszej farmie. Tak jak teraz Balbinkę przynosi Jurek. No nie wiem, czy to wyjdzie. Nie wiem, może będzie trzeba było kiedyś Talana oficjalnie mianować naszą nianią. <laughs> Albo częściej zapraszać tu ciocie i wujków ze świata torbiarzy.
Mom Nubu.
O, Jaka zadowolona minka. Myślę, że to łagodzi twoje wilcze obyczaje, tak. Bycie ojcem, Jurku. Jurek prawie zapomniał już o swoim zaginionym wujku, ale nie martwcie się, ja o tym pamiętam. Ten wątek będzie wyjaśniony w cutscenie. Może jeszcze nie w kolejnym odcinku, ale w następnym. Dowiemy się mniej więcej, co się stało. <laughs> Chociaż tak naprawdę to jesteśmy zaaferowani własną rodziną i tak to bywa właśnie w rzeczywistości. Dalsze pokrewieństwo schodzi na drugi plan. A że nie mamy żadnych prawie pieniędzy na pieluchy nawet, zostało nam 60 simoleonów, to niech Juras stara się coś wyskrobać, coś dłutkiem wydłubać, jakąś rzeźbę na sprzedaż. Boże, dziecko nam umiera z głodu. Nie, ze zmęczenia, dobra. Talan, wiesz co, wujku, połóż to moje dzieciątko do kołyski. Ja wiem, że ona stara się teraz... Co? <laughs> Uczyć na tobie jakichś magicznych, wątłych mocy i ty lewitujesz? Co tu się działo przed chwilą? Talan, weź ją połóż. Błagam cię. Nie zaburzaj nam harmonogramu dnia. Taka ścisła rutyna do opracowania dnia będzie na pewno challenge'em dla podrastających dzieci. Jak one zaczną już pełzać po całej farmie, to będzie się dopiero działo. Nie powinnam narzekać i marudzić jako czarodziejka, przynajmniej mogę się wspomóc z magicznymi specyfikami przy wychowywaniu swojego potomstwa. Nie zabraknie mi sił. Powinnam jakieś energetyki, eliksiry wytworzyć. Mam nadzieję, że kiedyś się to uda wynaleźć. Eliksir nie tyle szczęścia, co <laughs> antyzmęczenia. Być może właśnie z korzenia mandragory, także oskubię krzaczek. Jedyny na razie w naszym ogrodzie, bo ciągle pada śnieg, a nie chcę zmieniać magią, czarodziejstwem pogody, jak żeby sąsiedzi nie <laughs> zauważyli żadnych zmian w środowisku naturalnym wokół. I tak podejrzanie dobrze rosną wokół domostwa krzaczki całoroczne, kwiatki. Okej, czyli Balbina też ma szczebiotanie odblokowane. No, pierwszy krok do wypowiadania magicznych zaklęć. Szczebiotanie albo szczekanie. <laughs> Jurek się ucieszy, kurczę. Ty mnie facet tak zadziwiasz, serio. Wychodząc letniego wieczoru nad magicznym jeziorem za ciebie za mąż, nie spodziewałam się, że tak bardzo będziesz sprawdzał się w roli tatusia. Jurku, serio. Pozytywne zaskoczenie.
Przebierzemy Balbinkę. Nie miałam czasu przez wakacje dotychczas ograć tego <laughs> dodatku, już nie najnowszego, bo wyszły przecież koniki. Dlatego też planuję sobie pograć więcej w Wilkowyjach w najbliższym czasie i tych luźnych rozgrywkach. I na pewno tu zaimplementuję jakieś małe statko, owieczek, kózek lub konisi, tylko troszkę mamy małe jakby pole do popisu. Serio, nasze pole jest małe. Chciałam dokupić krowę, kiedy będziemy mieli już fundusze, a tutaj trzeba jeszcze wygospodarować więcej miejsca w gospodarstwie. I co tu zrobić? Nie mam pojęcia. Tak naprawdę zobaczymy w kolejnym odcinku być może. Najwyżej pogram troszeczkę rodzinką poza kadrem, żeby pozarabiać, bo widzicie, na razie nam idzie jak krew z nosa. Po bójce wilkołaków. Tak, no nie ma kiedy czasu odejść od kołysek. 3000 zaległości, samo życie. Jurek, oddaj się może wilczej drzemce za momencik. <laughs> Raczej ci dzieciaki nie dadzą zejść na dół. Widok beboków jest rozkoszny, jednakże rodzicielstwo jest ciężkie. Te finanse nas na razie najbardziej niszczą. Pusta kiesa. Patrzcie nawet na dziury <laughs> na koszuli Jurka. Zrobione w praniu. Nie wiem, może powinnam się zająć przetwórstwem gerberów. O, to byłby dobry pomysł właśnie na lato. Jakbyśmy mieli jakieś plony, to robić z tego soczki, dżemiki, powidełka, jedzonko dla dzieci, nie tylko naszych. Właśnie, jakieś takie ekologiczne bobofruty. Dobra myśl. Na razie nie jestem jednak w stanie spełnić i tej jednej cholernej swojej aspiracji czarodziejskiej. Tak. Okej, poczytajmy zielnik. Poszukajmy przepisów, recept na tworzenie właśnie ciekawych, smakowo i zjadliwych papek dla dzieci. Ten tort schowamy na przyszłość, to był jeszcze z zeszłego odcinka. Jedno czknięcie, jedno kichnięcie, a ja lecę jak ta głupia. Nie trzeba nawet uprawiać żadnych sportów, biegać po lesie, aby trzymać formę. Jestem na diecie cud, macierzyństwie. No nie, jaki zadowolony Jurek, ty prosiaku, wymykasz się z domu, aby podjadać, bo wiesz, że ja się zajęłam dzieciakami. Oż ty, okrutniku, w żonie byś dał coś do <laughs> zjedzenia. Jakąś kanapkę przeszmuglował, a nie sam wcinał bewsztyki. Biegnij za potrzebą. Masakra, wszędzie leżą frykasy, a ja biedna głodna chodzę z bebokami w ramionach.
Och. Ostatnia paczka czystych pieluch. 500 plus, czy teraz nie wiem już ile jest, 800 plus nas zawodzi. Świadczenia nie są wypłacane na tym zakupszu. Tak, budżet domowy świeci pustkami. Jesteśmy w dołku finansowym. I to niestety nie takim dołku, który zwykle wykopuje Jurek. Haha, czerstwy sucharek.
So Mal.
Dobra, Talan, ja wiem, że ty byś chciał nas wesprzeć rzeczami wygrzebanymi ze śmietnika, <laughs> ale to nie jest higieniczne.
Looks like Bama.
Może się w ogóle przybiorę, bo nie myłam się z 2 dni co najmniej. Tak, przynajmniej <laughs> ukryję ten smrodek na ciele świeżymi ciuchami. Kajetan, no, po karmieniu zostawiłam butelki na podłodze. Boże, Jurek, weź to podnieś, pozbieraj. <gasps> Co tu się <laughs> dzieje? Nie, no dziecko na super glue przylepione do matki piersi. Coś się zbadżyło znowu. Mam nadzieję, że potrafię je normalnie odłożyć. Halo. Nie no, <laughs> zaraz się posmarkam jak moje własne beboki. Jak to wygląda. Na koale. Jo. <laughs> Jaki zadowolony z siebie. <laughs> Okej. Musiałam zresetować simkę, aby dziecko odpadło mi <laughs> od swetra. O. O! Pierwszy raz widzę, jak zakładałam automatycznie nosidełko. No super. <gasps> Czego tak od razu nie mogłam? No właśnie, do gotowania kaszek wspólnie idziemy. Albo i nie idziemy wspólnie. A, żeż ja tak drepczę w miejscu, jak kaczuszka, nóżki skrzywione, bo mi się chce do toalety. Ciekawe, co zrobię z tym dzieckiem, wrzucę do kotła. No po co ja ten niosę? Halo, Rubinek, co ty? <laughs> Serio, prawie je wrzuciłam. Boże, ja nie wiem, może mam jakieś takie myśli depresyjne, poporodowe. Nie wiem, co ja wygaduję. Serio, przepraszam was. Już teraz widzicie, jaka jestem okropna czarownica. Talan nam prawie zdeptał dzieciaka. Boże, co tu się dzieje? Patologia! O, na męża mogę liczyć. Nie no, to ty jesteś po prostu medal. 10 na 10. Mój kundelek kochany. Jureczku. Dobrze, dzięki tobie ta rodzina nie trafi za kratki. Śmiechy, chichy. Wiecie, co jest najgorsze? Że Talan w innym uniwersum. Pozdrawiam cię, Madziu. Rzeczywiście wygrzebał dziecko ze śmietnika. Halo. A teraz rozwija swoje umiejętności jako nasza przyszła niania.
A, nic tylko stać i podziwiać, tak, tak, rób to, Rubinku. Alternatywnie mogłaby się również położyć spać, no. Byłoby to nawet wskazane, jakaś drzemka. O, siusianie na opiekunów? Fajnie, tylko tego nam brakowało. Do szczęścia, uczucia lepkości. Jako czarodziejka mogę nam powróżyć, że raczej źle to wygląda. Nie zdążyłam żadnego z beboków przyuczyć do siadania albo leżenia, chociaż obracania się na brzuszek. Boże, wszystko dzieje się z opóźnieniem. Właściwie tylko nosimy od kołyski do kołyski. Wszystkie szczeniaczki kładziemy, karmimy, zmieniamy pieluchy i na to tylko nas stać. A gdzie praca właśnie nad rozwojem psychofizycznym? <laughs> Nie wiem, ale tak czuję, że wkrótce zapuka do naszych drzwi opieka społeczna. Jesteśmy dysfunkcyjni, ale się bardzo kochamy, proszę nie zabierać nam dzieci. Wilcza drzemka, zapowiadana od kilku już minut, a nie było okazji. O. W obawie przed nalotem jakiejś pani Grażynki z urzędu sprzątam w amoku. Nieważne, że zmęczona i styrana. No co innego pozostaje. Trzeba grać, tak? Zostaje tylko gra pozorów. O, ale nawet uroczo to wygląda. Taki zwinięty kłębek nerwów ojcowskich na dywaniku. Wszyscy śpią, lulają. Sweet. Tak, śmieci poupychane wszędzie, nawet pod kołyską. O matko. Dosłownie, matko, gdzie jesteś? Wyjedz wzywa Lunka. Lunka chyba ma najmocniejsze płuca z całej czwórki. Ona jak jest grzeczna, to jest grzeczna, ale kiedy coś jej nie pasuje, to myślę, że tak najbardziej daje o tym znać otoczeniu. <laughs> Przeszłam obojętnie, chyba przywykłam. Nie no, dziecko, czekaj, zaraz, zaraz wrócimy do ciebie. Szybciej. Ile tutaj w tym domu się przelewa Ludwika i no to liczone jest na hektolitry. No, mój koteczku malutki, kizi mizi.
Daily Nubu Maxi.
Otulimy w ramionach, zaśpiewamy. Bardzo dużo bajek mam na szczęście do czytania. <laughs> Gorzej z czasem na bajeczkę, na te 30 minut obowiązkowej czytanki. Dobra, Jurek, ty to już przesadzasz. <laughs> Kwadrans na drzemkę to wszystko, na co nas stać. Halo. Ty burżuju, to nie jest, wiecie, teraz taki stan, że można się wyspać po 8 godzin, po 6. Nie, nie, to się już tylko korzysta z krótkich drzemek. Co 2 godziny.
Proszę, jakby na potwierdzenie moich słów Jurek wymknął się do ogrodu. I ja wiem, co ty chcesz zrobić. Ty chcesz pohuśtać swoją małżonkę, dostarczyć jej trochę zabawy i emocji. Nie możemy iść na bara bara do <laughs> łóżka, bo jesteśmy zbyt zmęczeni. Zasnąć... Tak, zasnąć też nie zaśniemy, ponieważ dzieci ciągle ryczą.
7A? Jiffa!
Więc wymknijmy się, kochanie, do ogródka. Przypomnijmy sobie, jak to jest być wolnymi, młodymi ludźmi przez całe 5 sekund. Zabujałem się w tobie. A tak naprawdę chciałam tą huśtawkę wypróbować. Boże, jak ona jest piękna. Oklejona przeze mnie oczywiście epickimi naklejkami. Fajnie byłoby nawet zasadzić ten krowokwiat, ale przy czwórce małych szczeniaków <laughs> to gorzej jak z kotami, on by nie przetrwał w naszym ogródku. A poza tym będziemy mieć krowę, to jakoś tak już to mi się samo z siebie kłóci. No, jak romantycznie. Jeszcze śnieg pada, wirują śnieżne gwiazdki. Co tam u dzieci? Wszyscy żyją. Ja się położę na chwilę. Jak mnie tak już rozbujałeś, kochanie. A tak, a ty popędzisz do beboczków. Boże, dziecko porzucone w kącie. Misiu malutki, nie płacz, tata już przychodzi z pomocą, z odsieczą. Przytul. Sprawdź w ogóle, co się dzieje u dziecka. Także lecę przyciąć komara, a mój luby chyba utknął między murkiem a huśtawką. Houston, mamy problem. Dobrze, zresetowałam go i niech powęszy w ogródku, ponieważ ta cała działka, dom zostały wydzierżawione od miasta, przyjęte po innej rodzinie, także nie wiadomo, co za cuda tu się znajdują. A nuż wyjdziemy na prostą dzięki pieniążkom zarobionym ze sprzedaży fantów. <laughs> Ojejku. Chciałam okrutnie zażartować, ale lepiej, żebyście nie wiedzieli jak. Przytul, przytul Remigiusza. W ogóle zauważyłam, że Remigiusz nie lubi przebywać w pokoiku dla dzieci. On tak woli po prostu mieć wszystkich domowników na oku. Gdzieś leżeć sobie tutaj w salonie, na dywaniku, bawić się zabawkami.
Ale na chwilę go położymy w kołysce, bo robi się naprawdę późno. Talan, buszując w nocy o północy przy lodówce, może się jeszcze potknąć w przedpokoju. O dzieciaka, już raz to zrobił, halo. No nie. Ja nie wiem, czy one po prostu robią to celowo na zmianę. Nasze dzieciaki. Jak jedno zacznie płakać, to drugie skończy i trzecie zacznie i tak w kółko. Dobrze, moi drodzy, ja chyba zrobię tak, że wykąpię Lunkę. W ogóle <laughs> sama ubrałam jakieś większe śpioszki. Wykąpię Lunę i powoli będziemy kończyć nasze dzisiejsze spotkanie. Dobrze, no może ten odcinek nie był super wybuchowo, fajerwerkowo prześmieszny, no bo jednak to był taki wstępniaczek. Ja też przyzwyczaiam się powoli do gadania z wami na powrót. Ale liczę, że mimo wszystko dobrze się bawiliście ze mną. No, słoneczko moje, właściwie mały księżycu. Nakarmimy cię. Jeszcze odwiedzę na szybko bliźniaczki. A nie, tfu, chciałam powiedzieć bliźniaczki, ale tutaj kto tu znowu, jaka konfiguracja tu dzieciaków leży? Balbinka i kto? I Remigiusz. Aha, dobra, czyli Luna i... Nie, to był Kajetan. <laughs> Dobra, Kajetan i Balbina są na górze, a Remigiusz z Luną są na dole. Okej, wyzwaniem następnego odcinka będzie na pewno nauczenie naszych dzieciaków wreszcie leżenia na brzuszku. Ja w międzyczasie pogram chwileczkę, żeby zarobić na jakieś konisie kuski, ale przyjmijmy tak, moi drodzy, że prawdopodobnie ściągniemy jakieś habetki ze schroniska, damy dom i szansę na drugie życie niechcianym zwierzakom, tak, poprzez adopcję. Myślę, że to też pasuje do Rubinka i Jurka. Ja osobiście w domu mam dwa zwierzaki, jednego piwniczaka, także nie są mi obce to klimaty. Adopcje zwierząt. No, nie wiem, po co przybrałam Lunę, bo i tak to nie pomoże. Tak, ona potrzebuje się wykąpać. O Jezus, jeszcze Jurek zaraz <laughs> nie wytrzyma i nie utrzyma tych nerwów na wodzy, zaraz się przemieni. No cóż, miłość do dzieciaków tylko spowalnia cały proces, ale nie do końca reguluje wpływ księżyca na mojego wilkowyja. Także moi drodzy, jeśli Wam się podoba chociaż trochę odcineczek albo przypomnieliście sobie jakimś cudem o tej serii, to zostawcie mi jakieś komentarze, łapki w górę. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się i oby do zobaczenia wkrótce. Tak mam nadzieję, że kolejny odcinek wypuszczę jeszcze do końca tego tygodnia.
Yabani Nubu Tempe.
Trzymajcie się cieplutko. Pa! Turururu.
Nayabuya.
Au!
Balaruba Suza.